Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj przyjrzymy się, które Warframe'y opuściły wrota skarbca Prime. 11 maja o godzinie 20 światło dzienne ujrzały dwa kolejne Warframe'y, które opuściły wrota skarbca Prime. Tym razem jest to Chroma Prime wraz z jego wyposażeniem, czyli Gramem Prime, Rubico Prime, pancerzem Imugi Prime, jak i również Syandaną Impetus Prime. Również z Chromą wyszła również Zephyr ze swoim wyposażeniem Tiberonem Prime, Kronenami Prime, kombinezonem Commodore Prime dla naszego operatora, jak i również pancerzem Tibor Prime dla naszego towarzysza. Te Warframe'y wraz z ich wyposażeniem są dostępne w rotacji reliktów z zleceń na otwartych światach, czy też pustce. Można również je dostać z paczek reliktów dostępnych w syndykatach, czy też za platynę w markecie. Jeżeli chcecie sprawdzić, w jakich reliktach występuje obecnie Chroma i Zephyr Prime, wystarczy podejść do destylatora pustki na waszym statku i wpisać odpowiednią frazę, która nas interesuje, w tym przypadku na przykład Zephyr Prime. Oczywiście zwracamy tutaj uwagę na relikty, w których jest Zephyr i Chroma, bo również na przestrzeni czasu pojawiały się różne kombinacje reliktów, jak na przykład Zephyr z Mesą, czy też Zephyr z Mirage, więc nas interesują tylko te relikty, których jest Zephyr i Chroma. To są te relikty, które obecnie wyszły z zawrót skarbca Prime. Nasz destylator pustki pokaże nam wszystkie relikty, których znajduje się dany Warframe, które posiadamy i których też nie posiadamy. A wam jak podoba się obecny zestaw wypuszczony ze skarbca Prime? Czekaliście może na Chromę, ewentualnie Zephyr? Wiążecie jakąś przyszłość, jeżeli chodzi o zarobek platynowy z ich wyposażeniem? Dajcie znać w komentarzach.